Słuchajcie, dzisiaj tak na krótko przyjechaliśmy właśnie, jesteśmy w Walencji, tutaj będziemy teraz przez miesiąc mieszkać, przyjechaliśmy zobaczyć, jakie są postępy. Jak widzicie, albo i nie, ale raczej widzicie, to już wylali, powiedzmy, poziom 0. Tak, patrzcie się, tu będzie musiał być podjazd, to wszystko, tu będzie musiało być wybetonowane, bo tu jest droga i będzie podjazd do tego. Wjazd na parking, tu będzie parking, nie będzie za duży parking. Liczę, że na 4-5 samochodów. Tutaj, tu będzie gate, tam będzie budka strażnicza i tamtędy będzie się przychodziło do recepcji, a tutaj będą wejścia do apartamentów. Tak to wygląda. O. Słuchajcie, już dużo się dzieje na budowie. Mamy poziom 0 prawie skończony. Jeszcze tutaj będzie wylewka. O, pięknie. Tutaj kuja szuka odpowiedniego gwoździa. Zobaczcie się. Nie to, żeby były zardzewiałe, ale to tylko do tych. No. Coś idzie do przodu, ale jaki to będzie etap później, to nie wiem. Nie mogę na razie dużo rzeczy zdradzić wam. Tutaj jeszcze robią. O. To będzie level 0. No dużo będzie trzeba tutaj wysypać. To trzeba przyznać, prawie jakieś 40 cm. I teraz będą wylewać na dniach filary wszędzie. Tu i też tam. Słuchajcie, jesteśmy właśnie w moim... Tutaj będzie salon, jakbyście się pytali. Potem będzie magazyn, pokój dziecięcy, pokój dziecięcy numer 2, łazienka, taka wspólna dziecięca. Tu będzie druga łazienka nasza, będzie nasza sypialnia i tam będzie na końcu będzie nasze studio i moje miejsce tak naprawdę do pracy. Nie za duże, ale wystarczy. No, to tak to wygląda. Look guys, I'm here starting making the wall of second house. If someone want asking how it looks, yeah? It's like that. And you have the metal, macie ten zbrojenie tutaj na dole i tak to wygląda. Sorry, po angielsku zacząłem mówić. A tutaj zamek powstaje, gdyby ktoś się pytał.
Nasi sąsiedzi. Kolejne piętro i na to będą rzucać cement. Tak to wygląda tutaj na Filipinach. Kawa. Słuchajcie, tutaj zanim zaleją to betonem, to już kładą pełną elektrykę. Pełną elektrykę, jakbyście mnie słyszeli. Sorry, głośno jest, bo tam pracuję cały czas.
On a roof. You can later, okay?
A dla tych, co nie wiedzą, jak się robi zbrojenie, to tu jest specjalna maszyna i chłopaki robią zbrojenie. Oni cały miesiąc, dwa robią tylko zbrojenie. Witajcie. Dogrywam materiał z drona kolejnego dnia, ponieważ wynajęliśmy tutaj apartament bardzo blisko naszej budowy resortu i postanowiłem odpalić drona i polecieć z naszego apartamentu do resortu. To jest centrum Walencji tak naprawdę i oddalone jakieś 500 metrów od resortu. Problem w tym, że tam jest strasznie dużo kabli i jednak ten sygnał z drona nie był super jakości. I tutaj macie Barangay Bang-O, to się nazywa. I już po prawej stronie się ukazuje w górnym rogu nasz resort. O. Prace idą powoli, to trzeba przyznać, ale do przodu. Tutaj mamy apartamenty, te 6 apartamentów pod wynajem od lewej strony. Później będzie basen, siłownia i nasz dom. W tej chwili jest robiony poziom 0, ponieważ wszystko jest na podwyższeniu. Możliwe, może tak naprawdę to jest, jesteśmy na etapie kończenia poziomu 0. Później już pójdą i wszystkie prace bardzo szybko do przodu. Są już zrobione filary tak naprawdę, jeśli chodzi o zbrojenie filarów. Tutaj jest kolejny dzień, jest wylane, tutaj wysypany żwir, na który będzie wysypywany cement w ciągu kilku paru kolejnych dni.
O tyle fajnie, że mamy apartament dosyć blisko budowy i mogę sobie sprawdzić, ile pracowników pracuje na budowie w danym momencie. Prawda, tak jak dzisiaj to jest około 10 osób, może nawet mniej, które pracuje. Wysypują żwir, prawda, pod podłogę. Były kamienie, potem ziemia, teraz jest taki żwir i potem będzie cement. Dom będzie miał całkowicie 162 metry, takie kwadratowe, taki jest w planie. Bateria mi pada. Muszę wracać. Widzicie tutaj tak naprawdę kawałek wulkanu, akurat chyba nieaktywnego z tego co wiem. I przed nami się ukazuje Walencja. Dobra, słuchajcie, wystarczy na tego, bo jest bardzo, bardzo gorąco, więc na dzisiaj wystarczy tego oglądania, ale prace idą do przodu. Nie wiem, czy wam pokazałem, te pustaki są zalane całkowicie cementem, dlatego są wystarczająco twarde. A te, co rozwalałem, podobno rozwaliły się dlatego, że były mokre. I to pewnie był ten powód. Ale mam nadzieję, że tam wypowiecie się w komentarzach. Dzisiaj się ukazuje ten film, o którym mówię, o tych pustakach. Patrzcie się jeszcze raz budowę. Raz, dwa, trzy domy. Tu będzie nasz resorcik. I rozmawiałem z właścicielem, dokupimy jeszcze ten kawałek ziemi. I prawdopodobnie zrobimy dwa pokoje więcej dla służby. No i tutaj też będzie zjeżdżalnia do basenu i restauracja. A tutaj mają powstać te kondominium do sprzedaży. I mamy oczywiście Carabao. Dobra, widzimy się później.